Dzień dobry, witaj już praktycznie w ostatniej lekcji tego kursu. W lekcji, w której poznamy bardzo użyteczną funkcję X.WYSZUKAJ. Jest to funkcja, która jest dostępna dopiero od wersji 2019 bądź też wersji Microsoft Excel 365. W poprzednich lekcjach zaprezentowałam Tobie funkcję wyszukaj poziomo i wyszukaj pionowo, jeżeli nie masz starszą wersję, natomiast Excela, czyli do 2019 roku. W momencie, kiedy masz już tę najnowszą wersję Excela, to zdecydowanie polecam Tobie funkcję X.WYSZUKAJ, ponieważ ma ona więcej możliwości. Zaraz Tobie je przedstawię. Teraz tak, co my chcemy zrobić? Mamy tabelę z zamówieniami, mamy informację o ID produkcie, cenie czy wartości zamówienia i do tego chcemy sobie przypisać koszty jednostkowe. Koszty jednostkowe dla każdego produktu mamy w oddzielnej tabeli. Teraz pokażę Tobie dwie wersje. Pierwsza wersja będzie właśnie taka tabela, gdzie mamy produkty w wierszach poszczególnych i w następnej kolumnie mamy informację o koszcie jednostkowym. Druga wersja będzie taka, kiedy produkty mamy w poszczególnych kolumnach i koszty jednostkowe są w drugim wierszu. Zaczynamy. Jak ta funkcja wygląda i jakie ona ma argumenty? Funkcja wyszukaj, x wyszukaj. Pierwszy argument dla tej funkcji to jest szukana wartość, czyli tak jak w poprzednich. W naszym przypadku będzie produkt pierwszy, dlatego że dla produktu pierwszego chcemy znaleźć koszt jednostkowy. Drugi argument jest to szukana tablica. I teraz w tym momencie zaznaczamy sobie informację, skąd chcemy szukać. Może właśnie być to na przykład jak w tym przypadku, zaznaczamy sobie całą kolumnę, w której mamy produkt pierwszy. I teraz tak, w funkcji x wyszukaj, ten produkt, ta kolumna może być po koszcie jednostkowym, nie musi być na pierwszym miejscu, tak jak to było w przypadku funkcji wyszukaj pionowo, wyszukaj poziomo. Jak chcesz, to Tobie pokażę zaraz w następnym przykładzie. Drugi argument jest to zwracana tablica, czyli teraz tym argumentem będzie zaznaczamy sobie w kolumnę, w której mamy informację właśnie o kosztach jednostkowych. I zobacz, czwarty argument tej funkcji to jest jeżeli nie znaleziono. Co to oznacza? To znaczy, że jeżeli byśmy nie mieli kosztu jednostkowego, to co on powinien zwrócić? Jeżeli zostawimy to miejsce puste, to zwróci nam błąd. Albo możemy sobie tutaj wprowadzić tekstowy brak kosztu jednostkowego dla danego produktu. Mogę sobie tutaj to wpisać.
Drugi czy piąty już argument jest dokładne dopasowanie. Dokładne dopasowanie lub następny mniejszy element, dokładne dopasowanie lub następny większy element i dopasowanie przy użyciu symbolu wieloznacznego. Zobaczcie, w funkcji wyszukaj pionowo i wyszukaj poziomo z defaultu mieliśmy ustawione przybliżone dopasowanie. I była to wartość właśnie prawda, czyli 1. Natomiast tutaj w tej funkcji z defaultu mamy ustawione dokładne dopasowanie, więc nie musimy tutaj nic wprowadzać, możemy 0 bądź nic. Ostatni argument tej funkcji to jest tryb wyszukiwania. On sprawdza, czy wyszukuje od pierwszego do ostatniego elementu, tu możemy sobie określić, albo dla -1 wyszukuje od ostatniego do pierwszego elementu i w przypadku 2 i -2 jest to posortowane w kolejności rosnącej albo malejącej. Tego zastosowania nie mieliśmy w funkcji wyszukaj pionowo i wyszukaj poziomo. Po prostu on brał pierwszy element, który znalazł, to dla tego elementu zwracał określoną wartość. Na razie jeszcze skasuję ten jeżeli nie znaleziono, bo chcę Tobie pokazać właśnie jak to w pełni działa. I teraz tak, zobaczcie, mamy już przypisane koszty jednostkowe. I teraz ten element, właśnie mamy produkt czwarty, nie ma go tutaj na liście. To oznacza, że on zwrócił błąd. I teraz tak, to właśnie był ten czwarty argument tej funkcji i tu możemy sobie napisać albo zwróć nam 0, albo brak kosztu jednostkowego. I zobaczcie, jeżeli ja sobie to wprowadzę, no to dostaję informację brak kosztu jednostkowego, natomiast ta marża mi się nie policzy i zwróci mi błąd. Możemy to zostawić w taki sposób, jaki jest i teraz nie mamy po prostu z tym problemu. Możemy tu wprowadzić 0, bo uznamy, że jeżeli nie ma, to znaczy, że po prostu brak tych kosztów. Decyzja należy do Ciebie, bo jeżeli ja tutaj ustawię 0, to automatycznie mi się policzy i wtedy dla tego produktu czwartego będę miała informację o tym, że marża brutto dla tego produktu wynosi 100%. Jeszcze inaczej, jeżeli ja teraz bym tego nie znalazła, to ja sobie mogę zostawić właśnie tutaj dokładne dopasowanie. Załóżmy, akurat w przypadku kosztów jednostkowych zdecydowanie rekomenduję tutaj dokładne dopasowanie. Natomiast załóżmy w innym przypadku, jeżeli by była taka sytuacja, to jeżeli ja bym wprowadziła -1, to on mi zwróci przybliżony element dla tego produktu czwartego.
Zobacz, co się zadzieje. Przywrócił mi po prostu wartość, tak, czyli 0,4. Jeżeli ja tutaj dam 1, nie zwróci mi, ponieważ nie ma większego. Coś innego, jeżeli ja bym miała tutaj produkt, zobaczcie, jeżeli tu byłby produkt piąty i załóżmy, mam tu 10 zł. Poszerzam sobie ten obszar o te dwa dodatkowe argumenty. I teraz tak, ja ustawię sobie na 1, tak, czyli tak jak powiedzieliśmy, czyli dokładne dopasowanie lub następny większy element, ponieważ poprzedni nie mógł nam zwrócić, zwrócił nam błąd, jak mieliśmy, nie mieli, koniec był na produkcie 0,3, ponieważ w przypadku minus 1 nam zwrócił koszt jednostkowy dla produktu trzeciego, czyli 20 zł, to się zgadza, ponieważ lub następny mniejszy element, w momencie kiedy wybraliśmy sobie 1, to zwrócił nam błąd, ponieważ jest tutaj dokładne dopasowanie lub następny większy element. Jeżeli ja już dodałam ten produkt piąty, zobaczcie, co się zadzieje. Zwróci mi po prostu tutaj 10 zł. Ale to nie o to nam chodzi. Kasujemy sobie tą część i ustawiamy sobie na dokładne dopasowanie, bo to jest kluczowe dla nas, żeby to w ten sposób wyglądało. Możemy tutaj ustawić jeszcze dodatkowo, czy ma od większego, czy od mniejszego. Wyszukanie od pierwszego czy od ostatniego elementu. Zaraz Tobie pokażę ten przykład drugi, ale zanim przejdziemy, to chcę jeszcze Tobie pokazać drugie podejście. Mianowicie tabela, z której chcemy pobrać informacje o kosztach jednostkowych, jest w takim układzie, gdzie produkty właśnie są w kolumnach, a nie w wierszach, tak jak w tym przypadku. Też możemy zrobić za pomocą funkcji wyszukaj, x wyszukaj. Automatycznie tak samo on bierze sobie, zaznaczamy szukaną wartość, czyli produkt pierwszy, następnie szukana tablica, czyli zaznaczamy sobie cały ten wiersz. Kolejny mamy zwracana tablica, czyli zaznaczamy sobie tutaj wiersz z kosztami jednostkowymi i te następne wartości to są tak samo jak wcześniej omawiane. Jeżeli jest nieznaleziona, tak, to zwraca nam po prostu wartość, którą tu sobie wprowadzimy. W drugim przypadku, jeżeli mamy tryb dopasowania, mamy dokładne dopasowanie lub następny mniejszy element. Dla 1 dokładne dopasowanie lub następny większy element i dopasowanie przy użyciu symbolu wieloznacznego. I ostatni to mamy informację, jeżeli mamy wielokrotnie powtarzany ten koszt jednostkowy, to od którego momentu on ma po prostu zacząć wyszukiwanie.
Ustawiamy i zobaczcie, w taki sam sposób zostało to policzone. Teraz zapraszam Ciebie do drugiego przykładu. Co jeżeli mamy aktualizację kosztów jednostkowych? Czyli te koszty jednostkowe mamy ten ostatnia aktualizacja załóżmy. I tutaj mamy od daty, czyli dodajemy sobie do końca. I teraz nie chcemy brać od początku, tak jak robiliśmy do tej pory, tylko powiedzieliśmy, że chcemy sobie po prostu od końca, bo z defaultu nam wyszukuje od pierwszego. Czyli zaznaczamy sobie pierwszy rekord, wybieramy sobie tablicę tak jak było do tej pory, zaznaczamy sobie drugą tablicę i teraz, jeżeli nie znalezione, zostawiamy, żeby nam zwrócił błąd. Dokładne dopasowanie tak, czyli zostawiamy, bo to jest default ustawione 0. I teraz tutaj, zobaczcie, pierwsze defaultowe jest, czyli bierze od pierwszego do ostatniego. Natomiast jeżeli my mamy aktualizację produktów i dodajemy nowe te koszty jednostkowe na końcu, to wtedy musimy tutaj sobie wprowadzić -1. I dzięki temu zobaczcie, co się zadziało. Dla tego produktu pierwszego nie pobrał nam 200 zł, tylko 150. Zobacz, jeżeli ja bym tutaj nic nie miała, w tym ostatnim argumencie bierze 200. Jeżeli bym wprowadziła 1, tak samo będzie 200, ponieważ to jest ta domyślna wartość, tak? Natomiast my chcemy, żeby wziął nam od ostatniego, wprowadzamy właśnie -1. I zobaczcie, dla wszystkich nam bierze ostatnie pozycje, które zostały zaktualizowane. I tutaj też mamy błąd, ponieważ mamy produkt czwarty, dla którego nie mamy żadnej wartości. Jeżeli coś, to moglibyśmy tutaj zmienić, bądź po prostu tu sobie zmienimy i wtedy nie mamy już żadnych problemów. Mamy całość zaktualizowaną, mamy już policzoną marżę. Ta marża zdecydowanie inaczej wygląda niż w poprzednim przykładzie, ponieważ dla produktu pierwszego ten koszt jednostkowy jest zdecydowanie niższy, nawet gdy dla produktu drugiego jest wyższy i tak dalej. Więc nawet można sobie porównać i zobaczyć, co takiego się zadziało. Więc też można tutaj przygotować ponownie właśnie to podsumowanie. Weźmy sobie właśnie tą część, tak? I zróbmy dla unikatowych. Unikatowe. Wybieramy sobie produkty z tej części. Następnie dla tych produktów pobieramy sobie, dla tych produktów liczymy sobie sumę.
I liczymy sobie wartość, tak? Tak jak w poprzednim przykładzie blokujemy tylko wiersze. I zobaczcie, mamy już pięknie policzoną całość. Mamy tutaj alt równa się, mamy posumowane te wartości i teraz liczymy sobie marżę brutto. Mamy w ten sposób, więc Ctrl procent i mamy ładnie sformatowane, tak? Czyli widzimy, że ta marża nam się zmieniła. Jeżeli ja bym tutaj zmieniła ten produkt na, zobaczcie, 170 zł załóżmy, albo inaczej, zostawiłabym tą wartość i nagle dodajemy, stwierdzamy, że nie, mamy kolejną aktualizację i mamy 170 zł. Zobaczcie, automatycznie, jeżeli mamy oczywiście odpowiedni zakres, tak, bo musimy sobie pamiętać, bo jeżeli ja bym miała to w formie tabeli, to by mi się to ładnie automatycznie zaktualizowało. Więc też musimy o tym pamiętać i automatycznie mam całość już policzoną. Tak więc tutaj możecie dać sobie większy zakres, bądź też, jeżeli chcecie, to ta tabela jest na razie zakresem, ale dzięki właśnie Ctrl T możemy sobie po prostu utworzyć tabelę i zobaczcie, co się zadzieje. Mamy utworzoną tabelę. Zmienię ten projekt tabeli, bo jest bardzo nieczytelny. Dobrze, i zobaczcie. I teraz co ja tutaj mam? No na razie ja mam też tutaj wartości, ten zakres powprowadzony. Natomiast jeżeli ja bym tutaj sobie wybrała, że chcę, żeby mi wziął produkt, tutaj chcę, żeby mi wziął po prostu koszt jednostkowy i tak przeciągnąć dla każdego, żeby to wyglądało, to teraz zobacz, jeżeli ja dodam kolejny rekord, to automatycznie i zmienię tutaj na przykład na 50 zł, to automatycznie wszystko mi się aktualizuje, tak? Czyli przesuńmy sobie to, żeby to było bardziej też widoczne. Więc też ważne jest, że jeżeli chcesz pracować, żeby te dane, żeby były dynamiczne, to czasami warto pracować na tabelach, tak? Więc o tym będzie oddzielna całkowicie lekcja, gdzie Tobie pokażę właśnie tą różnicę pracy na tabelach, a na zakresie. Natomiast cały ten kurs, który powstał, to wyglądało to w ten sposób, że chciałam Tobie po prostu przedstawić jak najwięcej możliwości i jak to się i jak pracować z zakresem na poszczególnych funkcjach. Natomiast jeżeli już pracujemy z tabelą, to zdecydowanie jest to łatwiejsze. Jeszcze możemy szybko po prostu zrobić sobie, jeżeli chcesz, bo taka sama jest sytuacja właśnie w momencie, kiedy mamy to w ten sposób zaprezentowane, tak? Czyli też mamy ostatni Czyli też mamy, że te dane są w takiej formie i też będzie nam brał ostatnie. Dziękuję pięknie za tę część i za cały ten kurs. Zapraszam Ciebie do części ćwiczeniowej i praktycznej. Zdecydowanie warto sobie korzystać z tych funkcji, przypominać, dlatego że one są bardzo użyteczne i naprawdę, jeżeli masz świadomość tego, nie musisz znać skomplikowanych formuł funkcjonalności Excela. Natomiast jeżeli znasz te najważniejsze funkcje, to w łatwy sposób możesz sobie podsumować te dane i przygotować różnego rodzaju zestawienia. Dziękuję pięknie i do zobaczenia.